Jane Austen, Duma i uprzedzenie, rozdział dwudziesty dziewiąty. Dzięki owemu zaproszeniu pan Collins święcił teraz triumf. Gorąco przecie pragnął pokazać zadziwionym gościom wielkość swojej patronki. Chciał, by się przy tym przekonali, jak bardzo jest uprzejma zarówno wobec niego, jak i jego żony, a to, że dała mu szybką po temu sposobność, była tak wspaniałym świadectwem jej łaskawości, że pastor nie mógł dość nachwalić się wielkiej damy. Przyznam się, mówił, że nie byłbym ani trochę zdziwiony, gdyby lady Katarzyna zaprosiła nas w niedzielę na herbatę do Rosings. Znając jej uprzejmość, oczekiwałem tego nawet, ale któż by przypuścił, iż takimi otacza nas względami? Któż by pomyślał, że otrzymamy zaproszenie na obiad i to zaproszenie dla całego grona, tak szybko po waszym przybyciu? Mniej mnie to dziwi niż ciebie, zięciu, odparł sir William. Moja pozycja życiowa bowiem dała mi sposobność dogłębnego poznania obyczajów najwyższych sfer. Tego rodzaju przykłady prawdziwie wytwornego wychowania nie są rzadkością u dworu. Przez cały dzień i następny ranek nie mówiono prawie o niczym innym jak o wizycie w Rosings. Pan Collins przezornie uprzedził wszystkich, czego mają się spodziewać, aby wspaniałe pokoje, liczna służba i wyśmienity obiad nie odebrały im ze szczętem mowy. Kiedy panie szły się ubierać, pastor zwrócił się do Elżbiety. Nie krępuj się, kuzyneczko, swym strojem. Lady Katarzyna daleka jest od tego, by żądać od nas tej wytworności ubioru, jaka przystoi jej i córce. Radziłbym ci włożyć po prostu najlepszą z twoich sukien. Nie ma powodu do niczego więcej. Lady Katarzyna nie weźmie ci za złe skromnego odzienia. Lubi, aby różnice pozycji były zachowane. Kiedy się ubierały, przychodził ciągle pod którejś drzwi, zalecając, by szybciej skończyły toaletę, gdyż lady Katarzyna bardzo jest niezadowolona, gdy jej się każe czekać na obiad. Te mrożące krew w żyłach wiadomości o wielkiej damie i jej sposobie bycia śmiertelnie przeraziły Marię Lucas, mało obytą w towarzystwie. Wyglądała więc owego wprowadzenia do Rosings z podobnym strachem, z jakim jej ojciec wyglądał przedstawienia u dworu. Pogoda była piękna, to też z przyjemnością przeszli parkiem pół mili dzielące ich od pałacu. Każdy park ma swoisty urok i swoiste widoki. Elżbiecie ten podobał się bardzo, choć nie zachwycała się nim tak, jak się tego spodziewał pan Collins. Nie przejęła się też, posłyszawszy od pastora, ile dwór ma frontowych okien i ile oszklenie ich kosztowało sir Lewisa de Birch.
Przerażenie Marii wzrastało z każdym stopniem schodów wiodących do holu, a nawet Sir William nie wydawał się zupełnie spokojny. Elżbieta jednak nie straciła odwagi. Nie słyszała o Lady Katarzynie nic, co by mogło budzić cześć dla jej niezwykłych talentów czy niebiańskich cnót. Uważała zaś, że może bez lęku stanąć przed osobą, której wielkość opiera się tylko na pieniądzach i pozycji. Weszli do holu. Pan Collins głosem pełnym zachwytu zwrócił ich uwagę na jego świetne proporcje i piękną ornamentykę. Stąd służący poprowadzili ich przez następną salę do pokoju, gdzie siedziała Lady Katarzyna wraz z córką i panią Jenkinson. Wielka dama wstała łaskawie na powitanie gości, a ponieważ pani Collins uprzednio już uzgodniła z mężem, że sama dokona ceremonii prezentacji, cała sprawa została załatwiona spokojnie i prosto, bez żadnych przeproszeń i podziękowań, które pastor uważałby za nieodzowne. Sir William, mimo że niegdyś został przedstawiony u dworu, tak był przytłoczony otaczającymi go wspaniałościami, że odważył się zaledwie na bardzo niski ukłon, po czym usiadł bez słowa. Jego córka zaś, odchodząca ze strachu od zmysłów, przycupnęła na brzeżku krzesełka, nie wiedząc, gdzie oczy podziać. Elżbieta czuła się zupełnie swobodnie i spokojnie przyglądała się trzem siedzącym przed nią damom. Lady Katarzyna była to wysoka, tęga kobieta o wydatnych rysach. Kiedyś mogła być piękną. Jej sposób bycia daleki był od łagodności. Witając zaś gości, nie pozwoliła im zapomnieć o istniejącej między nimi różnicy. Kiedy miała usta zamknięte, nie wyglądała tak groźnie, wszystko jednak, co mówiła, wypowiadane było autorytatywnym tonem, który świadczył o zarozumialstwie i przypominał Elżbiecie natychmiast to, co opowiadał pan Wickham. Z obserwacji, jakie poczyniła tego dnia, wysnuła wniosek, iż opinia jego o Lady Katarzynie była całkowicie słuszna. Przyjrzawszy się matce, w której zachowaniu i twarzy odnalazła pewne podobieństwo do pana Darcy'ego, zwróciła wzrok ku córce. Tu zdumiała się podobnie jak Maria, zobaczywszy, że młoda dama jest bardzo mała i chuda. Ani z twarzy, ani z figury nie przypominała matki. Panna de Burgh była blada i chorowita. Rysy jej nie miały wyrazu, choć trudno by je nazwać pospolitymi. Mówiła mało i zwracała się tylko szeptem do pani Jenkinson, osoby nie odznaczającej się w ogóle niczym, a zajętej tylko słuchaniem uwag panny de Burgh i przesuwaniem parawanika przed kominkiem tak, by blask ognia nie raził jej oczu. Po paru minutach posłano ich do okna, by podziwiali piękny widok. Pan Collins ruszył za nimi, chcąc osobiście przedstawić roztaczające się za oknem uroki, a Lady Katarzyna zauważyła łaskawie, że ogród bardziej jest wart oglądania w lecie.
Obiad był bardzo wytworny, a wszystko, co obiecywał pan Collins, liczba służących i wspaniała zastawa stołowa, okazało się prawdą. Zgodnie również ze swą zapowiedzią pastor zajął główne miejsce przy stole, na życzenie lady Katarzyny i siedział tam z taką miną, jakby uważał, iż nie można zaznać większego wyniesienia w życiu. Krajał, zajadał i chwalił z zachwytem i nadspodziewaną szybkością. Nad każdym daniem unosił się najpierw on, potem zaś sir William. Ten doszedł już do siebie na tyle, by powtarzać jak papuga każde słowo zięcia. Robił to zaś w taki sposób, że Elżbieta zastanawiała się, jak lady Katarzyna może znieść to wszystko. Ale wielka dama sprawiała wrażenie niezmiernie zadowolonej z tych bezgranicznych zachwytów i uśmiechała się łaskawie, zwłaszcza gdy jakaś potrawa okazała się dla gości nowością. Towarzystwo nie było rozmowne. Elżbieta gotowa była do rozmowy, gdyby ją ktoś rozpoczął, ale siedziała pomiędzy Charlottą i panną de Burgh. Pani Collins zajęta była przez cały czas słuchaniem lady Katarzyny, a młoda panna milczała jak grób. Pani Jenkinson kłopotała się ustawicznie, że jej pupilka tak mało je, namawiała ją na jeszcze odrobinę i obawiała się, że panienka jest niedysponowana. Maria nie ośmieliła się powiedzieć ani słowa, a panowie tylko jedli i wyrażali zachwyt. Kiedy panie przeszły do salonu, nie pozostawało im nic innego, jak słuchać lady Katarzyny. Póki nie wniesiono kawy, mówiła bez przerwy, wygłaszając zdanie na każdy temat w sposób bardzo autorytatywny. Widać było, że nieczęsto spotyka się ze sprzeciwem. Wypytała Charlottę o jej sprawy domowe poufale i szczegółowo, udzielając jej przy tym wielu rad, jak ma prowadzić dom, jak przy tak małej liczbie domowników winna sobie wszystko ułożyć i pouczała ją, by zwracała baczną uwagę na krowy i drób. Elżbieta pomyślała, że wielka dama nie pominie żadnej okazji, nawet najbardziej błahej, która mogłaby jej dać sposobność rządzenia innymi. W przerwach rozmowy z panią Collins zadawała przeróżne pytania Marii i Elżbiecie, a zwłaszcza tej ostatniej. Mało bowiem o niej wiedziała, a uznała ją, jak powiedziała pani Collins, za zupełnie miłą i ładną dziewuszkę. Pytała ją co chwila, ile ma sióstr, czy są młodsze od niej, czy starsze, czy któraś z nich bliska jest za mąż pójścia, czy są ładne, gdzie się kształciły, jaki ekwipaż trzyma ich ojciec i jakie jest panieńskie nazwisko jej matki.
Elżbieta odczuła niestosowność tych pytań, lecz spokojnie odpowiedziała na wszystkie. W pewnej chwili lady Katarzyna znów zwróciła się do niej. Majątek pani, moje dziecko, dziedziczy, jak rozumiem, pan Collins. Ze względu na was, tu zwróciła się do Charlotty, bardzo się z tego cieszę, ale w ogólności nie widzę zupełnie potrzeby zapisywania majątku linii męskiej. Nie było to konieczne w rodzinie sir Lewisa de Burgh. Czy pani grasz i śpiewasz? Troszeczkę, a wobec tego posłuchamy cię kiedyś z przyjemnością. Nasz klawikord jest doskonały. Lepszy, przypuszczam, niż... Musisz go kiedyś wypróbować. Czy twoje siostry również grają i śpiewają? Owszem, jedna z nich. Dlaczegoż nie uczyły się wszystkie? Powinnyście były wszystkie kształcić się w tych kunsztach. Wszystkie panny Webb grają na klawikordzie, a przecież ich ojciec ma mniejszy dochód niż wasz. Czy rysujesz? Nie. Co ty mówisz? Żadna z was nie rysuje? Żadna. To bardzo dziwne. Przypuszczam, że nie miałyście sposobności. Matka powinna była zabierać was co roku do Londynu na wiosnę, byście mogły się kształcić pod opieką preceptorów. Matka nie sprzeciwiałaby się temu, ale ojciec nie cierpi Londynu. Czy wasza guwernantka już odeszła? Nigdy nie miałyśmy guwernantki. Nie miały guwernantki. Jakże to możliwe? Pięć córek wychowywać w domu bez guwernantki. Nigdy o czymś podobnym nie słyszałam. Matka musiała się poświęcić waszej edukacji bez reszty. Elżbieta z trudem powstrzymując się od śmiechu, zapewniła ją, że tak wcale nie było. A więc kto was uczył? Kto miał nad wami pieczę? Musiałyście być zupełnie zaniedbane, nie mając guwernantki. W porównaniu z innymi rodzinami pewno byłyśmy zaniedbane, ale gdy któraś z nas miała ochotę na naukę, nie brakło środków po temu. Zawsze zachęcano nas do czytania. Miałyśmy też wszystkich preceptorów, jacy nam byli potrzebni. Jeśli któraś nie chciała się kształcić, to oczywiście nic nie robiła w tym kierunku. Bez wątpienia temu właśnie powinna zaradzić guwernantka. Gdybym znała waszą matkę, bardzo bym jej doradzała zaangażowanie takiej osoby. Zawsze mówię, że nikt, kto nie ma stałej i regularnej opieki, nie może być prawdziwie wykształcony, a taką opiekę dać może tylko guwernantka. Zadziwiające, iluż to rodzinom polecałam takie osoby. Rada jestem, gdy uda mi się dobrze ulokować jakąś młodą panienkę. Czterem siostrzenicom pani Jenkinson dałam doskonałe miejsca, a zaledwie kilka dni temu zarekomendowałam jeszcze jedną młodą osobę, o której ktoś mi wspomniał przypadkowo. I ta rodzina jest nią zachwycona. Czy mówiłam pani, pastorowo, Że wczoraj przyjechała do mnie lady Metcalf, by mi podziękować? Twierdzi, że panna Pope to prawdziwy skarb. Lady Katarzyno, powiedziała do mnie, dała mi pani prawdziwy skarb. Czy któraś z twoich młodszych sióstr bywa już moje dziecko? Tak, pani, wszystkie. Co? Wszystkie pięć naraz? Bardzo dziwne, a jesteś dopiero druga. Młodsze córki w towarzystwie, nim starsze wyszły za mąż. Twoje młodsze siostry muszą sobie niewiele lat liczyć. Tak, najmłodsza nie skończyła jeszcze szesnastu. Jest może jeszcze zbyt młoda, by często bywać w towarzystwie. Doprawdy jednak wydaje mi się, że to okrutne żądać od młodszych sióstr, by nie brały udziału w rozrywkach i nie widywały ludzi tylko dlatego, że starsza ich siostra nie miała możności czy ochoty wcześnie wyjść za mąż. Najmłodsze dziecko ma takie samo prawo do przyjemności, co najstarsze. Żeby zatrzymywać młodą dziewczynę w domu z takich powodów, nie wydaje mi się, by miało to dobroczynny wpływ na uczucia siostrzane czy łagodność usposobienia. Wypowiadasz swe zdanie bardzo, jak na tak młodą osobę, stanowczo, zawołała lady Katarzyna. Ileż to masz lat, proszę? Nie przypuszczasz chyba pani, by łatwo mi było to wyznać, skoro mam trzy dorosłe młodsze siostry, odparła Elżbieta z uśmiechem. Lady Katarzyna zdumiała się niesłychanie, nie otrzymawszy odpowiedzi wprost, a Elżbieta pomyślała, że jest chyba pierwszą osobą, która ośmieliła się zażartować z tej wysoko urodzonej impertynentki. Nie możesz mieć więcej niż dwadzieścia, nie masz więc powodu ukrywać swego wieku. Nie skończyłam jeszcze dwudziestu jeden, proszę pani. Kiedy panowie powrócili z jadalni i towarzystwo skończyło herbatę, rozstawiono stoliki do kart. Lady Katarzyna, Sir William i pastorstwo zasiedli do wista, ponieważ zaś panna de Burgh wolała grać w kasyno, dziewczęta miały zaszczyt asystować pani Jenkinson przy stoliku młodej dziedziczki. Było tu okropnie nudno. Nie wypowiedziano ani jednego słowa, które nie miałoby związku z grą, chyba że młodej damie jest zbyt gorąco lub zbyt zimno, czy też zbyt ciemno lub zbyt jasno. Przy drugim stoliku o wiele więcej się działo. Lady Katarzyna mówiła za wszystkich, wytykała błędy trzech swych partnerów lub też opowiadała ułożone przez siebie anegdoty. Pastor zajęty był pilnie przytakiwaniem temu, co mówiła, dziękowaniem za każdą wygraną fiszkę, czy też tłumaczeniem się, jeśli doszedł do wniosku, że wygrał zbyt dużo. Sir William niewiele się odzywał. Wzbogacał swą skarbnicę anegdot i świetnych nazwisk. Kiedy Lady Katarzyna i jej córka znudziły się grą, złożono karty i pani domu zaofiarowała pastorowej powóz. Propozycja została z wdzięcznością przyjęta. Wydano więc natychmiast polecenie, by konie zajechały. Towarzystwo zebrało się jeszcze przy kominku, by wysłuchać, jaką pogodę ustali Lady Katarzyna na jutro.
Od tego zajęcia oderwał ich powóz. Odjechali, oczywiście wśród licznych ukłonów sir Williama i po wielu przemowach dziękczynnych pastora. Kiedy ruszyli, pan Collins natychmiast poprosił kuzynkę, by wypowiedziała swe zdanie o wszystkim, co widziała w Rosings. Ze względu na Charlottę Elżbieta wygłosiła opinię lepszą, niż miała w istocie. Choć jednak pochwały te kosztowały ją niemało trudu, nie mogły zadowolić pana Collinsa, który wkrótce musiał przejąć zadanie opiewania wielkości Lady Katarzyny de Burgh.